Drugi dzień orki i nawet nie zacząłem. Pompka nie chodzi od paliwa. Nie wiem, czy to awaria, czy co. Jestem na polu. Myślałem, że filtr wymieniłem. Podłączam, a tu się paliwo nie ładuje. Paliwo się nie ładuje. Pompka nie chodzi, nie słyszę jej w ogóle. Będę musiał to rozebrać, zobaczyć, może uda mi się gdzieś dzisiaj kupić. Jak zawsze pod górkę. Tak wygląda filtr na wiosnę wymieniany. Tutaj widzę niezły osad po estrach w paliwie. Tak samo w środku. Prawdopodobnie te estry przedostały się przez filtr wstępny i w pompkę coś wpakowały i się rozwaliło. Dzisiaj zamówiłem nowe paliwo. W końcu się dowiedziałem. W końcu mi to się zapytał, że można kupić paliwo bez tych bioestrów. Od razu wziąłem. No co z tego, że trochę drożej. Jak ja teraz muszę prawdopodobnie szukać pompki. Spróbuję to zdemontować, zobaczyć. Ale coś czuję, że ciężko będzie. No i mówię, jaka sytuacja. Do jutra stoję, czekam. O 10 rano ma być pompa. Padła całkowicie, nie chodzi w ogóle. Więcej ciągnik stoi na polu, nie ma możliwości go ściągnięcia. Nic mu się nie stanie, bo naprzeciwko domu. Jutro będę musiał złożyć i zapomnieć o tym, że uda mi się w tym tygodniu zasiać rzepak raczej. Chyba że w niedzielę. A miałem taką nadzieję, że jutro zasieję. Już miałem nawóz przygotowany, przywieziony. Polifoski 6. Fu, polifostka. Tonę wezmę na 6 hektarów. Powinno wystarczyć. Tym bardziej, że gnojowica była wcześniej, więc to jest odżywione pole. Tak czy inaczej, na dzisiaj to wszystko. Roboty polowe znikąd. Porobiłem trochę w chlewni. Czekamy, no co więcej. Dobra. To na razie, do jutra.